I teraz, proszę Państwa, ja będę mówić o, o mikroflorze. Mikroflora jelitowa, już z tym pojęciem się Państwo tutaj pewnie wiele razy zetknęli. To jest kolejny narząd, taki jak, taki jak mózg, płuca czy wątroba, który mamy w swoich jelitach. Ogromna potęga informacji genetycznej, ogromna użyteczność tychże bakterii, które żyją z nami od, od, pewnie od, od, od tego pierwszego momentu naszej, naszego pojawienia się na świecie, w sensie też ewolucyjnym. I teraz jeśli my dobrze współpracujemy z naszymi bakteriami, które rzeczywiście są o wiele silniejsze w grupie od nas, to one, to one dbają o nas. Jeśli my o nie nie dbamy, to niestety bardzo szybko przekłada się to na pogorszenie naszego stanu zdrowia. Jednym z kluczowych składników dobrostanu mikroflory jelitowych jest żywienie. Niestety częściowo na to żywienie nie mamy wpływu. Nie mamy wpływu na produkcję żywności, na ten obłąkańczy festiwal coraz niższej ceny żywności kosztem jej jakości. Natomiast mamy wpływ na to, co sami wybieramy i jakich wyborów dokonujemy. I o tym właśnie chciałabym Państwu powiedzieć. Natomiast jeśli chodzi o mikroflorę, proszę zobaczyć, to jest najbardziej złożony ekosystem na naszej planecie. Przypomina to plażę w Świnoujściu pod koniec bardzo słonecznego letniego tygodnia, zatłoczona wszędzie parawany, tak? A my leżymy w środku. A obok leży miłośnik muzyczki disco polo, która tam i wyje nam przez pięćdziesiąt minut o różnych częściach ciała swojej partnerki, dla których oszalał, a my od urodzenia słuchamy metalu, tak? Jak jest jeden taki wyjący obok nas, to, to, to spokojnie. A jeżeli obok nas rozłoży się trzech miłośników disco polo z psem i gromadą e, niepilnowanych dzieci, no to już jest dużo gorzej. Taka sytuacja jest w naszych jelitach. Rzeczywiście mamy tam bakterie fizjologiczne, patologiczne, mamy wirusy, mamy, e, mamy grzyby, ale wszystko, cały ten ekosystem jest utrzymywany w, w, w harmonii, także przez, przez porządkujące ten ekosystem białka, czyli są pewne służby porządkowe, które wyrzucają co bardziej opornych plażowiczów z tej plaży albo pilnują, żeby parawany nie stały tam na tej plaży od czwartej rano, ale proszę Państwa, tam właśnie tak jest. To jest zatłoczona plaża, gdzie my musimy się znaleźć, tak, i jakoś tam funkcjonować. Ale proszę Państwa, także bardzo ważne, to jest właśnie flora jelitowa, ona żyje sobie w takiej warstwie śluzówkowej, warstwie śluzu, warstwie mukoproteiny, ale w tej chwili rozważamy pojęcie mikroflory znacznie szerzej. Chodzi nam także o komórki enterocytarne, a więc o komórki właściwe dla jelita, a także o układ immunologiczny i układ krwionośny, który bytuje w tychże jelitach. A więc jeśli mówimy o prawidłowym żywieniu, to mówimy o takim żywieniu, który będzie wspierał rozwój flory bakterycznej, bakteryjnej, będzie wspierał wydzielanie tych, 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 tej, czy wspomaganie rozwojowi warstwy tej mukoproteiny, ale także będzie to takie żywienie, które będzie nie na, czy pomagało nie naruszać integralności błony śluzowej jelita, tak żeby przez antygeny, które mogłyby się w niekontrolowany, chaotyczny sposób dostawać pod błonę śluzową, nie pobudzać niepotrzebnie um, y, układu immunologicznego tam, y, tam funkcjonującego. No i o takim żywieniu właśnie będziemy, będziemy mówić.
Proszę Państwa, czy żywność wpływa na, na barierę i florę jelitową? Tak, jest to jeden z tych czynników, który był z nami od zawsze. Pan doktor, z ogromną przyjemnością tego słucham, że dochodzimy do takiego momentu, kiedy nie da się obyć w pracy z pacjentem bez innych, bez innych specjalizacji, między innymi bez dietetyków, bo żywność wkładamy parę razy dziennie do swoich ust, tak? I wobec tego bez zrozumienia, czym jest żywność, jaka jest jej rola w leczeniu niektórych chorób, nie jesteśmy chyba rzeczywiście w stanie leczyć chorób, na pewno nie chorób zapalnych jelit. I co się okazało? Okazało się, proszę Państwa, że od momentu paleolitu, mniej więcej od dziesięciu tysięcy lat temu, było parę bardzo... To były pewne zmiany, które zaszły w funkcjonowaniu społeczeństwa, które doprowadziły do zubożenia różnorodności flory jelitowej. Myśmy te wiele tysięcy, około dziesięć tysięcy lat temu mieli o wiele bogatszy ekosystem, o wiele więcej tych plażowiczów bytowało. Potem takie zjawiska jak wprowadzenie hodowli, hodowla zwierząt, czy pozyskiwanie ziaren, wprowadzenie pierwszych jakichś sposobów na utrzymanie higieny z, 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 takim, z, z tym, co widzimy teraz, czyli nadmierną higienizacją życia, pryskaniem różnymi środkami wszystkiego, co tylko można wypryskać, żeby to było sterylne, nie wiadomo po co, prawda? I w ostatnich stu latach pojawienie się antybiotyków i cesarskiego cięcia. Proszę zobaczyć, z ostatnich sto lat mówimy o antybiotykach przede wszystkim rozumując w ten sposób. osiemdziesiąt procent sprzedaży idzie na rynek, do rynku hodowlanego, a więc my de facto mówimy o ukrytym spożyciu pochodnych antybiotyków w mięsie, mleku i wszystkich wyrobach zwierzęcych. To proszę Państwa, czy to zmieniło florę jelitową? Tak, zubożyło ją. Jaki ma to wpływ, nie wiemy do końca. Wiemy, że, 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 że to, to, to były takie momenty bardzo niebezpieczne. I jak teoria, i nazwane zostało to teorią wielu uderzeń, tak, w, w florę jelitową. Jak to wygląda w praktyce? To, to jest takie bardzo fajne dochodzenie dziennikarskie przeprowadzone przez dziennikarzy Daily Mail. Oni poprosili rodziny na całym świecie, takie typowe, przeciętne rodziny, żeby pokazały, ile pieniędzy przeznaczają na swój, na swój tydzień, tak, co one, i co one tam kupują. Oczywiście najbardziej chodziło o to, o, o, o produkty, które są, są kupowane. Proszę zobaczyć, to jest typowa rodzina z Ekwadoru. I te produkty, które, które leżą przed nimi, to są produkty organiczne, wyhodowane przez, przez tych ludzi, raczej tanie, raczej, raczej mało przetworzone. Na to trzeba zwrócić uwagę. No i w odróżnieniu od tych Kowalskich z Ekwadoru mamy rodzinkę ze Stanów Zjednoczonych na bogatości.
Wszedł duży przemysł, zżarł nam wszystko, zostawił tylko gdzieś tutaj winogronka, dwie kiście, tak? Tym się, tym się właśnie różnią, różnią te diety. Proszę Państwa, a czy istnieje jeszcze ktoś, kto się żywi idealnie z punktu widzenia flory jelitowej? Tak, jest jeszcze jedno małe plemię, które żyje w Tanzanii, to jest plemię Hadza. Przebadywane już w tej chwili, badają to plemię na, na wszelkie możliwe sposoby, szczególnie jeśli chodzi o florę jelitową, więc myślę, że niedługo oni się gdzieś tam już zaczną <laughs> uciekać od, od badaczy. Niemniej jednak okazało się, że to są ostatni na świecie ludzie, którzy ma, i żywią się jeszcze tak jak w paleolicie. A mianowicie oni podążają za swoimi, za zwierzętami, za swoimi stadami i raczej trudnią się nadal zbieractwem. I raz i kiedy zbadano florę jelitową Hadza, no to okazało się, że to jest absolutna potęga. No to jest wzorzec Sewr. Dlaczego? Za moment powiem. Natomiast um, okazało się, że oni jedzą wszystko, no ale to głównie co, co jest dostępne. Więc to nie jest dieta wegańska, jedzą także mięso, ale oczywiście w mniejszych ilościach, miód. Jedzą rośliny, które szczególnie w porze deszczowej mogą z ogromną obfitością pozyskać, ale kobiety szczególnie żują bulwy, bulwa, która się nazywa makalitako, i te bulwy żują, żują, żują. Następnie to, co zostanie z takiego przerzucia, wypluwają, tak? Ale całe to bogactwo różnych, różnych związków, o których za moment jeszcze więcej powiem, zostaje połykane, wobec tego trafia do żołądka, potem do jelit mieszkańców Hadza. No i okazało się, proszę Państwa, że Hadza, to, te, te kolory to jest różnorodność bakteryjna. Im więcej kolorów, tym więcej mamy różnych podgrup bakterii w naszych jelitach. Tu mamy Hadza, a tu mamy porównywanych czy badanych razem z Hadza mieszkańców basenu Morza Śródziemnego. Tak? No więc dla nas jest to najlepsza dieta, jaka może być. I proszę zobaczyć, jaka różnorodność bakterii jest u Hadza, tych kolorków jest więcej w porównaniu od, od najbardziej zdrowych zachodnich diet, diety typu śródziemnomorskiego. Dlaczego jest to takie ważne? Ano dlatego, że kiedy dokładnie przebadano Hadza, gdzie od razu mówię, dostępność do służby zdrowia jest nijaka. My mówimy, że u nas jest niedobra, tam jest niedobra, niedobra, niedobra. I jeszcze dodatkowo oni nie mają zbyt dużo pieniędzy, więc nawet ta szczątkowa służba zdrowia też jakby niedostępna. Natomiast właśnie flora jelitowa tego plemienia, która się zmienia w, w, w bardzo istotny sposób wraz ze zmianą pory roku, okazało się, że zmienia się tak, żeby pomóc w funkcjonowaniu tym ludziom. A więc oni nie chorują, dlatego że, um, że także zmienia się flora jelitowa, wytwarzając takie produkty swojego, swojego bytowania, które wspomagają Hadza, Hadza w tym, żeby nie chorowali. Tak? Absolutna potęga, widać jak bardzo flora jelitowa tam, w tym plemieniu jeszcze z ludzkim zdrowiem po prostu współpracuje. Jak to się dzieje, proszę Państwa? To się dzieje za pomocą właśnie różnych sygnałów chemicznych, różnych cząsteczek, które są dla nas produkowane przez bakterie jelitowe. My nie jesteśmy w stanie sami to wyprodukować, produkują to za nas nasze, nasze bakterie jelitowe. Witaminy, aminokwasy, ale także coś, co się nazywa S C F A. Ja może się tutaj oddalę z tym... Nie, nie, nie.
Tak. Co się nie... Dobrze, co się to nie oddalę się. Co się nazywa S C F A? Proszę zobaczyć, mamy tutaj trzy składniki pożywienia. To są kompleksy polisacharydów, czyli krótko mówiąc ściany, ściany e, komórek rośliny. Roś-, warzywa, ziarna, owoce, które dają takie w wyniku z jego metabolizmu przyrasta taka flora jelitowa, która wytwarza w dużej ilości coś, co się nazywa S C F, S C F A. To są krótkołańcuchowe kwasy tłuszczowe, masłowy, octowy i, y, propionowy, które wspierają bardzo zdrowie człowieka. Natomiast, e, aminokwasy, e, czyli produkty rozpadu białek i tłuszcze zwierzęce, one także, jeżeli je jemy, to już po trzech dniach zaczyna po-, przerastać, tak rozkładają się kolejne parawaniki miłośników disco polo, z tym, że produkty fermentacji, e, tychże i białek, i tłuszczy są zupełnie inne, a mianowicie końcowymi produktami nie są te krótkołańcuchowe kwasy tłuszczowe, tylko proszę zobaczyć, siarkowodór czy dosyć toksyczne bio, e, biogenne aminy. Tak? A więc, e, te produkty, jeżeli ich, ich będzie odpowiednio dużo, one nie będą promowały, e, dobrostanu. Czyli w tej chwili, proszę Państwa, bez żadnych wątpliwości wiemy, że produkty, te polisacharydy, które są zawarte właśnie w warzywach, właśnie w owocach, no tak tłuczemy jako dietetycy, ziarna, w tej chwili mówimy warzywa, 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 owoce, ziarna, tak? Bo tam w ścianach komórkowych zawarte są różne rzeczy, które fermentując powodują pobudzenie wzrostu dobroczynnych bakterii, które są w nas, które chcą nam pomóc, tylko musimy dać im szansę. W związku z tym będą produkowały dla nas produkty, które będą nas chroniły przed, przed chorobami. S C F A chronią przed, dożywają kolonocyty, chronią przed rakiem jelita grubego i proszę Państwa, przekraczają barierę krew-mózg. Jeden z tych, z tych kwasów na pewno wpływając na nasze samopoczucie, ale także na, pobudzając, em, rozwój, e, komórek neurologicznych. Będę, nie będę omawiać tego schematu, tylko pokażę jedno. Mamy tutaj właśnie te polisacharydy z warzyw, z owoców, ze ścian komórkowych. Proszę zobaczyć, że one pobudzają wzrost wielu gatunków bakterii, między innymi dobroczynnych, e, gatunków Clostridium, ale także Fecalibacterium prausnitzii, czyli tą bakterię, która jest bakterią markerową zdrowego jelita. Tak? Więc pamiętajmy, weźmy to do domu, warzywa, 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 owoce i ziarna. Parę słów jeszcze o kwasie masłowym. To jest potęga, słuchajcie. To okazało się, że on w ogóle powoduje zmiany epigenetyczne, czyli reguluje dostęp do informacji genetycznej. Dwa, że przekracza barierę krew-mózg, co jest niezwykle ważne na przykład w żywieniu pacjentów z boreliozą, tak? Czy w chorobach, mm, także po-, związanych właśnie z, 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 z infekcją. Gdzie znajdziemy maślan, tak? Ten kwas masłowy? Znajdziemy we własnych jelitach, jak damy, damy warzywa, tak? Damy owoce, damy coś, co będzie fermentowało. Gdzie jeszcze? Pytanie, co, co warto jeść? Jeśli tylko nie mamy choroby niedokrwiennej serca, znajdziemy to w maśle, tak? Bo krowy, a właściwie bakterie znajdujące się w żołądkach krów fermentują to samo włókno, także produkując maślan. A więc proszę Państwa, dobre masło, dobrej jakości masło będzie także źródłem maślanu. Tak? Co pozytywnie wpływa na mikroflorę? Podsumujmy. Proszę zobaczyć, tu są składniki opisane w sposób naukowy, które wspierają rozwój określonych gatunków bakterii i wytwarzanie tych krótkołańcuchowych kwasów tłuszczowych, ale na to nie zwracajmy uwagi. Popatrzmy, gdzie to znajdziemy. Warzywa, owoce, strączkowe ziarna, szparagi, karczoch, banany. Zobaczcie, część z tych rzeczy, która wspiera rozwój flory jelitowej, jest w ludzkim mleku. Czyli jeśli matka rodzi dziecko i karmi dziecko naturalnie, to pokarm matki nie jest jałowy. On zmienia swój skład, ale także skład bakteryjny wraz ze wzrostem dziecka. Co najważniejsze, jeśli matka nie ogranicza w bezsensowny sposób swojej diety, słuchając tysięcy mitów, jakie też narosły wokół karmienia piersią, to także dostarcza produktów, które wspierają rozwój flory jelitowej, prawidłowy rozwój u, jego, u jej dziecka. Spójrzmy, co wpływa negatywnie. Proszę zobaczyć, dieta Dukana, tak? Na bogato. Pacjentki mają uszkodzi-, te pacjentki z diety Dukana mają chore nerki, chorą wątrobę i nie mamy żadnych wątpliwości w tej chwili, że mają chorą mikroflorę. Czyli za duża ilość białka, chyba że ktoś chce zbudować masę mięśniową, ale za duża ilość białka, proszę Państwa, jest naprawdę zabójcza dla flory jelitowej, ponieważ końcowe produkty przemiany materii dla nas są niewskazane. Popatrzmy, co chroni barierę, czyli patrzymy szerzej na jelito. No i znowu mamy pewne aminokwasy znane z immunożywienia, glutamina, tryptofan, powodują, że komórki nie ma zespołu leaky gut syndrome, tego zespołu cieknącego jelita. To są niektóre białka znajdujące się w mleku, uwaga sfermentowanym, uwaga w, w kolostrum. Jeśli ktoś nie może pić mleka, mleka surowego, nie pijemy, ale patrzymy, czy może pić sfermentowany. Może pić, pijemy. Jeżeli ktoś nie może pić mleka, patrzymy, czy może stosować kolostrum. Przepięknie wygoi nam przeciek. Potem mamy witaminę D, która przecież jest hormonem, tak? I zobaczcie, mamy też retinol. Retinol oczywiście w odpowiednich, w odpowiednich ilościach też wspomaga prawidłową barierę. Mamy także polifenole, czyli substancje zawarte w wielu owocach i warzywach. To hamuje leaky gut syndrome, czyli nie, nie powoduje, że nieuszkadzana jest bariera. Co uszkadza? No w tym towarzystwie nie muszę mówić, że u osób wrażliwych, czyli trzydzieści procent z nas jest wrażliwych na gluten, ponieważ nosi taką ma urodę genetyczną i u tych osób gliadyna, czyli fragment, który powstaje w wyniku trawienia glutenu, rzeczywiście będzie uszkadzała barierę jelitową. To są niektóre kwasy tłuszczowe, to są, proszę Państwa, niedobory cynku populacyjne w Polsce. My kompletnie nie dbamy o cynk, koniec, kropka, nikomu na tym specjalnie nie zależy. Niedobory cynku niszczą To jest też fragment immunożywienia, niszczą barierę jelitową. No alkohol niestety, niestety, niedobra informacja, też rozszczelnia nam jelita, ale zwracam uwagę jeszcze na chitosan, czyli preparat bardzo dużo kobiet, chitosan, pięknie się odchudzam, chitosan, no tak, ale w jaki sposób, tak? Rozszczelniając jelita. A więc na koniec kącik wuja dobrej rady, dziewięć kroków, ale tam jest chyba pięć w pięciu punktach, jest dziewięć, ale w pięciu punktach, no taki, taki kombo. Mamy wuja dobrą radę i mamy takie, to, to co chciałabym, żeby Państwo wzięli do domu, czyli jeśli mamy problemy z jelitami, to, proszę Państwa, mamy produkty zawierające węglowodany. Pamiętajmy, że produkty zawierające węglowodany, oprócz tego dobroczynnego włókna, na którym nam bardzo zależy, zawierają cukry. W przypadku chorób jelit, szczególnie w przypadku rozrostu czy, czy przerostu flory bakteryjnej w początkowym um, odcinku przewodu pokarmowego, one fermentują, dając uczucie wzdęcia niekomfortowo. Co możemy zrobić? Zawsze musimy bardzo dokładnie żuć te produkty, które zawierają węglowodany, albowiem ślina zawiera enzym, który rozpoczyna trawienie. Czy rozpoczyna w sposób yy, i kończy to trawienie? Nie, nie, ale rozpoczyna, czyli im dłużej taki pokarm pozostanie w jamie ustnej, tym lepiej amylaza ślinowa sobie z nim poradzi. Nie wolno natomiast przy schorzeniach jelit żuć gumy. Naprawdę, nie strzelajmy ślepakami, nie ma czasu, żeby tutaj tego wyjaśnić, ale to jest yy, absolutnie yy, duże przeciwwskazanie. Jedz to, co nie szkodzi w dysfunkcji jelit. Proszę Państwa, każdy dietetyk, który, który zna się na, na tym, co robi, potrafi ułożyć dietę FODMAPs. To jest dieta zalecana dla pacjentów z, z problemami jelitowymi. To jest dieta, która część rzeczy wyklucza, ale w sposób bardzo ograniczony. Czyli nie robimy głupoty, że wywalamy wszystko to, co nam może pozytywnie fermentować, bo przy okazji będzie to tworzyło, czy doprowadziło do wzdęć. Ograniczamy ilościowo w jednym posiłku. Na tym polega dieta FODMAPs. Dalej. Tak, trzeba przygotować bazę dla gojenia jelit. Jelita goją się, jeżeli dostarczymy tych substancji, które nam pozwolą także odbudować tą otoczkę śluzową, tak? To, to, czy tam będzie siemię lniane, ale podstawą jest tak zwany bone broth, czyli coś, co bardzo z, musi być ekologiczne mięso, ekologiczny kurczak czy indyk zawierający tryptofan. Gotujemy bardzo długo wywar, dodając na koniec dużo bardzo dobrych warzyw. Mrozimy sobie taki, taki bone broth, on w lodówce powinien nam wytworzyć galaretkę i to jest podstawa posiłków, dwóch, trzech posiłków, czy w, w czasie zaostrzenia, jednego w czasie pokoju, czyli czegoś na, na bazie czego utworzymy podstawowy nasz, nasz posiłek. Natomiast w diecie wegańskiej, Jezu, już kończę, w diecie wegańskiej robimy bone broth bez bone, ale dorzucamy wtedy aminokwasy, które wygoją nam jelita. Produkty fermentowane, kochani, fermentujemy wszystko, co tylko można. Szczególnie polecany jest fermentowany imbir. Dajemy ostryż, szczególnie u pacjentów z, z, z zespołem Crohna. Mięta, jeśli tylko lekarz pozwoli, to musimy kontrolować. Jagody z bogactwem polifenoli. Jagody zawsze były stosowane w medycynie ludowej do, Do gojenia jelit. No i nawodnienie musi być odpowiednie. I z kącika wuja dobrej rady, szczepy polecane, szczepy probiotyczne polecane dla pacjentów z dysbiozą. Proszę zobaczyć, to są Bifidobacterium i ogromna masa Lactobacillus. Pamiętajmy, dobry probiotyk musi kosztować i musi być dobrze opisany właśnie tak. Probiotyk za pięć zeta, nie wiemy, co tam jest, nie kupujemy, bo bakterie probiotyczne to są bakterie izolowane z ludzkiego kału, więc jeżeli kupimy beznadziejne bakterie, to będziemy mieli beznadziejny efekt. Prebiotyki, czyli coś tam, co nam ułatwi zasiedlenie probiotykami. Polecam te dwie zakwaski, robimy sami jogurty. Świetny jest streptosan i Symbilact, cudne zakwaski. Jeśli chodzi o barierę, proszę zobaczyć, znowu całe bogactwo Lactobacillus. Znowu patrzymy, żeby to był probiotyk dedyko-, dedykowany barierze. Nie oszczędzamy na tym, bo to jest bez sensu. I, i jako stan-, starter Symbilact. No i ostatni slajd. Tak, to jest przykład food maps, tak? To po prostu jest tam naprawdę ilościowe ograniczenia pewnych rzeczy w jednym posiłku. Bardzo dziękuję za uwagę. Ja bardzo dużo piszę o tych rzeczach, więc jak ktoś chce sobie poczytać, zapraszam na swoją stronę i zapraszam trzeciego na konferencję Najnowsze trendy w terapii otyłości. Będziemy mówić o otyłych pacjentach, ale bardzo, bardzo wielo, wielostronnie. Tak? Bardzo dziękuję. O trzy minuty przekroczyłam.
Dziękujemy pani profesor. A naszym kolejnym gościem jest pan Marek Witkowski z Euroimmun Polska w wykładzie Diagnostyka celiakii i monitorowanie diety bezglutenowej.